Dorota, lat 47, prywatnie jestem pielęgniarką, pracuję na oddziale dializ w Ciechanowie. Taka pielęgniarka to jest psychoterapeutą, jest dietetykiem, jest opiekunką. Pacjenci przyjeżdżają do takiego oddziału czasami latami, zżywają się z personelem, my zżywamy się z nimi, znamy ich radości, znamy ich smutki. Mam dwójkę dzieci, syna 25 lat i córkę 21 lat. Interesuję się historią, bardzo dużo na ten temat czytam. Mam dość dużo biografii. Bycie żołnierzem jest moim dziecięcym marzeniem. WOT jest taką ciekawą formacją, że przy byciu żołnierzem mogę równocześnie prowadzić normalne życie prywatne. Uczę się bronić siebie, swojej rodziny, ale też sąsiadów, innych ludzi. Poza tym mogę rozwijać się zawodowo. Jest cykl szkoleń, które są refundowane bądź częściowo refundowane przez dowództwo WOT. Są to kursy specjalistyczne, między innymi USG FAST, kurs szczepień, kurs wkłuć doszpikowych. Są też specjalizacje w dziedzinie pielęgniarstwa, które też są refundowane, na przykład specjalizacja chirurgiczna, specjalizacja anestezjologiczna, specjalizacja dla pielęgniarek w dziedzinie ratownictwa. Są też refundowane studia medyczne dla pielęgniarek.
Żyjesz?
Prawda jest taka, że wysiłek fizyczny rzeczywiście po tym weekendzie spędzonym w wojsku gdzieś tam coś tam strzyka, ale jak widać chodzę, także nic złego się nie dzieje. Wręcz przeciwnie, to korzystnie wpływa, minęły mi bóle kręgosłupa, czyli wysiłek, który wzmacniam pewne mięśnie. Mieszkam wśród Was, jestem lokalsem, jestem terytorialsem.